Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Każdego Ciebie, jeżeli subskrybujesz kanał i urodziłeś się dwunastego dnia miesiąca, dla Ciebie przekaz na kolejne trzydzieści dni, czyli do jedenastego grudnia. Yy, wyłożyłam runy, żeby sprawdzić na ten okres <clears throat> energię właśnie dla Ciebie. Yy, kochani, jeżeli urodziłeś się dwunastego listopada i obchodzisz dziś właśnie swoje święto, wszystkiego co najlepsze, spełnienia marzeń, zdrowia, pomyślności. Realizujcie swoje cele, marzenia, idźcie śmiało do przodu, uśmiechajcie się, żyjcie tak, <clears throat> abyście nie żałowali każdego dnia. Bądźcie wdzięczni za każdą najmniejszą rzecz. Niech spełni się Wam wszystko to, co dobre, obfitości, zdrowia, pomyślności, wszystkiego co najlepsze. Kochani, ja teraz przechodzę do przekazu dla każdego Ciebie, jeśli urodziłeś się faktycznie dwunastego dnia miesiąca. Przekaz na kolejne trzydzieści dni. Kochani, będzie przyświecać Wam Dagaz, dwudziesta trzecia runa yy, Futharku, która yy, no, tutaj jest najszczęśliwszą yy, runą Futharku, jak wiecie, więc no, nie ma szansy, żeby się coś <laughs> nie udało. Ważne jest, żeby działać, podejmować działania, śmiało iść do przodu, bo będą okazje, będą niespodzianki, będą szanse. Ważne, żeby je wykorzystać, o tym mówią runy. Zobaczcie, Dagaz dwadzieścia trzy jest piątką i Rajdo też jest piątką. Piątka ewidentnie mówi, żeby pozwolić sobie tak na tą dynamikę, na tą aktywność, na, na zmianę, bo będzie tu pchało i, i, i będzie w Was taka chęć do tej zmiany. Runy też mówią, żebyście mieli nadzieję na to, że niespodziewanie macie szansę na osiągnięcie, kochani, jakiejś, no czegoś, czego się nie spodziewaliście. Możecie doś-, doświadczyć jakiejś pozytywności, pozytywnego zakończenia kłopotów. Może przyjść, mogą przyjść jakieś zdarzenia, kochani, nagłe, które poprawią wasz los. Przyjdzie wielka odmiana losu. Plany, zamiary mają szansę się realizować jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ale nie zadzieje się to sami, samo, kochani, tylko obie karty tutaj mówią działaj, działaj, to jest przesłanie, tak? Bo czekają cię korzyści, bo czekają cię duże zmiany. Rajdo będzie wyrywała z marazmu, z stagnacji, z zastoju. Yy, mówi wręcz, yy, przełam rutynę, rusz do przodu, przeprowadź się, zmień pracę, tak? Yy, otwórz się na nowe, yy, rusz.
<laughs> Przesłaniem runy Dagaz też jest, kochani, działanie. A więc no, szansa jest, żeby zmienić swój los, żeby z tych energii skorzystać, ale czy skorzystasz, to jest jakby już Twoja decyzja. Ważnym tutaj jest też, jakby ogólne energie mówią, żeby być uważnym w podejmowaniu działań, bo poprzez pośpiech, bo będzie tutaj mocno pchało, zobaczcie, mocno pchało, będzie taka pozytywna energia, no to tutaj, żeby być troszkę uważnym, bo poprzez ten pośpiech będzie zwiększało się też ryzyko popełnienia błędu, czy zaliczenia jakiejś wpadki, nie? Więc jakby tutaj trzeba troszeczkę uważać, bo będzie ta dynamika, ta aktywność, chęć do działania, ale tutaj jakby nie było, też te piątki mówią o tej ewidentnie zmianie, które mówią, pozwól sobie na dobrą zmianę, na dobrą zmianę dla siebie i jakby naprawdę z korzyścią, ze spełnieniem, z realizacją, kochani, tylko trzeba by było działać. Należałoby też się kierować dobrą radą, bo będziecie mieli samych przychylnych ludzi tutaj, jeśli chodzi o sferę zawodową. Więc kochani, będzie tutaj takie pobudzenie do życia, nakłanianie do wyjścia z marazmu, ze smutku, z żalu. Tak naprawdę zmiana w waszym życiu, żeby osiągnąć zadowolenie, obfitość, pójść, pójście do przodu jest nieuchronna i, i jakby ona przyniesie wam nowe doznania, nowe możliwości, nowe szanse, nową miłość. Tylko trzeba kierować się rozumem, nie poddawać się stagnacji, kochani, przełamać rutynę. Jeżeli potrzebujesz wypoczynku, urlopu, to też jakby skorzystać w tym czasie, ale też otworzyć się na ludzi, że nie całkowicie się odcinać, kochani, bo możecie poznać osobę naprawdę do pięknej miłości, <laughs> która może zakończyć się ślubem tutaj. Przyjdzie, jeżeli skorzystacie z możliwości zmiana warunków życia, szansa na zakończenie też jakiejś sprawy sądowej, podróży służbowej, nawet za granicę, która przyniesie obfitość, zadowolenie, bo już będzie szansa, taka okazja się zdarzy. Więc jeśli chodzi o finanse, dobry stan, kochani, posiadania. Tutaj karty pokazują runy dzięki nowym pomysłom, odpowiedniemu zarządzaniu pieniążków, pieniążkami, które macie, no to jakby tutaj szansa na osiągnięcie nowych dochodów, na nieoczekiwanych zysków.
osiągnięcie nieoczekiwanych zysków, jakieś niespodzianki. Jeżeli była trudna sytuacja, no to tutaj runy mówią o uzdrowieniu sytuacji finansowej, bo jeżeli podejmiesz działanie, wejdziesz w nowe projekty, one przyniosą tutaj no, pozytywne finanse. Karty tutaj mówią o wygranym procesie, o dochodzie z takiego szybkiego działania. Być może trzeba mieć uszy, oczy szeroko otwarte, bo ktoś coś zaproponuje. Przyjdą możliwości, przyjdą niespodzianki, żeby nie przegapić tego momentu, tak? Będzie szansa na szybki zarobek, na takie szybkie transakcje. Dagaz da możliwości, tylko tak naprawdę trzeba się na nie otworzyć i z nich skorzystać. Bo obrót gotówki przyniesie naprawdę obfite dochody tutaj. Potrzebujesz zmian, to nie jest czas stagnacji, a więc wchodzenie w różnego rodzaju transakcje, projekty, przetargi, konkursy, bo jeżeli taka okazja się nadarzy, a w to wejdziesz, zadziałasz, złożysz dokumenty, podejmiesz, yy, yy, zrobisz krok do przodu, to szansa na osiągnięcie obfitości i to, to szybkich pieniążków, kochani. Ale też warto zagrać yy, na giełdzie, kochani, zdrapać zdrapeczkę. Yy, Mogą, mogą przyjść też jakieś dochody. Tutaj o tym mówią karty, yy, kochani. Jeśli chodzi o pracę, no to tutaj będą Wam towarzyszyli sami przychylni Wam ludzie, będziecie mieli ochronę z góry. Karty mówią o takiej pewnej i stabilnej pracy, właśnie o tych nowych możliwościach. Będzie ochrona, będzie dobra pozycja. Dagaz tutaj będzie dawała szansę na nowe pomysły, na inspiracje. Będą w Tobie tutaj, będzie się to budziło, więc daj sobie szansę, idź do przodu, działaj. O tym tutaj mówią runy. Szansa też na, na ozdrowienie sytuacji, jeśli chodzi o sferę zawodową. Jeżeli nie miałeś pracy, no to szansa, jeżeli podejmiesz działania, no to jest szansa na znalezienie dobrej pracy. Może to będzie praca w podróży, może jakieś służbowe wyjazdy. To dla Was będzie możliwość zarobienia dodatkowych pieniążków, ktoś zaproponuje, albo zagraniczny wyjazd, tak? I też to przyniesie dobre zarobki, a też właśnie zatrudnienie. Może czekałeś na taką ofertę, to przyjdzie, ona przyniesie dobrobyt. Dla tych, którzy szukają pracy, no to też bardzo dobry czas na szukanie pracy z pozytywnym skutkiem. Uda się, kochani, tutaj znaleźć taką pracę, podpisać umowę. Wszelkie transakcje, negocjacje w tym okresie czasu dają dobre perspektywy, kochani. Jeżeli macie sprawy urzędowe, sądowe, to pomyślne zakończenie procesu w sądzie, pozytywne załatwienie spraw urzędowych, więc tutaj się niczego nie obawiajcie, będzie przyświecała Wam gwiazda, tylko śmiało Podejmujcie działania, podejmujcie kroki, a wszystko się tutaj fajnie uda. W relacjach też, jeżeli będziecie wychodzić, wyjeżdżać, skorzystacie z różnych możliwości, macie szansę na poznanie nowej osoby do związku, do miłości. Nawet niektórzy miłość od pierwszego wejrzenia, kochani, która ma szansę zakończyć się ślubem, będzie to partner z dobrymi zamiarami, będą porywy serca. Dla niektórych naprawdę romans też, warto w ten romans wejść. <clears throat> Warto skorzystać z tego, co, co tutaj przyniesie los, bo to będzie dla Ciebie bardzo rozwojowe, będziesz się z tym dobrze i ekscytująco czuł, czuła. Szansa też na nową przyjaźń, na fajny związek, na fajną relację, ale też i w małżeństwach tutaj super. A więc y, wspólnie będziecie też dążyć do jakiegoś wytyczonego celu, to będzie Was scalało, czy to mówię, czy w koleżeństwie, czy w przyjaźni, czy w partnerstwie, czy w małżeństwie. Podejmujcie y, działania, y, kochani, y, bo y, naprawdę tutaj <clears throat> jest szansa na, na, y, no, na, na fajną, y, na fajną y, relację, na fajną relację. Tylko należałoby, kochani, działać, nie być w stagnacji, korzystać z tych możliwości, które, które da Wam los, niespodzianka, bo gwiazda będzie przyświecać, będą nowi ludzie, którymi warto wejść w relację, otworzyć się, bo to szansa na, na stworzenie naprawdę długiego związku przyjacielskiego, małżeńskiego. Będzie dobre porozumienie, kochani, też właściwie we wszystkich relacjach. Warto się otworzyć na nowych ludzi, tylko w tym wszystkim pamiętać o swojej indywidualności też, nie zatracać jej, niezależnie jakich relacji to będzie dotyczyło, czy, czy, czy tutaj właśnie <clears throat> biznesowych, czy osobistych, czy rodzinnych, ale szansa, kochani, na romans, na, na zalegalizowanie, też może przyjść propozycja zalegalizowania związku, relacji, tak? Także tutaj też warto w to wejść, bo to będzie, no będzie Wam przyświecać Dagaz, więc będziecie coś realizować wspólnie, będziecie mieli wspólne cele, to będzie też scalało Wasz związek i, i wyniesie ten związek naprawdę wysoko, więc warto tutaj skorzystać z tej okazji, nie obawiać się, bo no, będzie to ekscytujące, nowe, rozwijające, dające perspektywy na zmianę swojego życia, wyjście z samotności, wyjście z stagnacji, może po nieudanym związku. Odważcie się, wejdźcie w nowe, bo przyświeca Wam gwiazda, działanie, jakby tutaj runy mówią o tym działaniu, o wyjściu z marazmu, smutku, pogodzenia się z tym, co było, jeżeli już przepracowałeś pewne rzeczy, a boisz się gdzieś ruszyć naprzód, bo jesteś w tej strefie komfortu, to no tutaj karty mówią o tym, żeby ruszyć, podejmować działania, przyświeca gwiazda, wszystko się uda, jeśli chodzi o relacje, znajomości, przyjaźnie, więc śmiało do przodu. A naprawdę na horyzoncie super relacje, super związki, super partnerstwa, super koleżeństwo. Tutaj naprawdę fajnie. Jeśli chodzi o zdróweczko, być może ktoś będzie, kochani, wyjeżdżał do sanatorium. Karty tu ewidentnie mówią o ozdrowieniu, o lepszej kondycji, o, o takim aktywnym wzroście wewnętrznym. Może ktoś będzie dużo więcej medytował, może ktoś będzie wyjeżdżał na jakiś właśnie urlop, gdzie, gdzie będzie chciał się <clears throat> wyciszyć. Może wcześniej intensywnie będzie pracował i później skorzysta z tego wypoczynku. Dla niektórych też ciąża, kochani. <clears throat> Także też będzie to taki czas już wolniejszy. Zalecana jest, kochani, cierpliwość poprzez właśnie może takie zatrzymanie troszeczkę, jeżeli będziesz więcej medytował, więcej zagłębiał się w siebie, przyjdą nowe pomysły, które warto wykorzystać, czy to w sferze zawodowej, czy, czy, czy w sferze finansów na przykład, albo wyciszysz umysł i dostrzeżesz dużo więcej rzeczy, tych możliwości, kochani. Karty mówią też i runy tutaj o uzdrowieniu po chorobie, o takich szybko mijających dolegliwości, o takiej potrzebie też ruchu. No, przyspieszają tutaj, bo tu też <clears throat> Rajdo, ale i Dagos, no to będą y, przyspieszać powrót do zdrowia we wszelkiego typu schorzeniach narządu ruchu. Tutaj, y, kochani, być może coś dolegało, czy stawy, czy, czy y, y, nogi, y, jakby tu tutaj, czy ręce, to y, no, jest wyzdrowienie, ozdrowienie, lepsze poczucie, tak, po sanatorium też będzie taka odnowa, regeneracja, zakończenie choroby, pomyślność, powrót do zdrowia, uzdrowienie po chorobie, jeżeli dolegało coś, czy faktycznie bolały nogi, ręce, czy stawy, to tutaj, czy właśnie ten pobyt w sanatorium bardzo pomoże, czy, czy właśnie wszelkiego rodzaju ćwiczenia, też wyspokojenie, ale też i, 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 i pobyt na świeżym powietrzu bardzo, bardzo pomoże. Karta mówi o takim chwilowym odpoczynku, być może ktoś będzie właśnie urlopował, ktoś wyjedzie na, do tego sanatorium, <clears throat> odpocznie, otworzy się na to, albo zadba o te swoje siły i regenerację, być może właśnie to przyniesie taki ukojenie i ozdrowienie i da taki motor do dalszego działania. Warto o, o te stawy, nogi tak, narządy ruchu zadbać. Jeżeli jest szansa do tego sanatorium, to pojechać, zadbać o siebie, bo to pomoże przynieść ukojenie, wyzdrowienie, a też da moc do działania. Kochani, otwórzcie się też na, na nowe osoby, być może właśnie podczas wyjazdu, czy też jakiegoś urlopu, zregenerujecie się i poznacie osobę właśnie do relacji, kochani. Przyjdą też nowe możliwości, nowe kontakty poprzez właśnie wyjazd, czy też właśnie w sprawach biznesowych i to otworzy nowe możliwości dla Was. O tym mówią karty. No, przesłanie dla Was ewidentnie, ewidentnie działaj, działaj, macie karty działania, ale też macie karty opieki, tutaj wsparcia z góry, ochrony z góry, więc nie obawiajcie się niczego. Będzie przyspieszała Wam i przyświecała Dagaz, która mówi o tym, że no, wszystko będzie działo się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, czego byście się nie dotknęli w tym czasie. Synchroniczność. W naszym niezwykłym wszechświecie nie istnieje coś takiego jak przypadek. Zbiegi okoliczności, tak zwane przypadki, są starannie planowane przez pomagające Ci anioły, byś mógł rozpoznać w nich działanie ducha. Właśnie uważajcie na te synchroniczności, wskazania, ważna właśnie medytacja, wyciszenie, żeby dostrzec to. Ciesz się, gdy je dostrzeżesz. To wiadomość przekazywana przez anioły, by ujawni-, upewnić cię, że jesteś na właściwej drodze. Zacznij oczekiwać i wypatrywać zdarzeń synchronicznych. Uświadom sobie, że za każdym z nich kryje się jakiś boski zmysł, zamysł, przepraszam. Więc rozważ, jaką naukę bądź wiadomość ze sobą niosą. Wydarzenia synchroniczne mają ci także przypomnieć, że wszystko wydarza się we właściwym, ustalonym przez Boga czasie. Afirmacja: wszystko zdarza się we właściwym czasie. No właśnie, cierpliwość tutaj jest też ważna. Będą Wam towarzyszyli sami przychylni ludzie, jeśli chodzi o sferę zawodową. Kochani, otwórzcie się też i w relacje, postanowienia. Szanuj to, co dla Ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. Kochani, i jeszcze podpowiedź jednorożców dla grupy numer jeden. Wybierz sobie jeden, dwa, trzy. Jeżeli wybrałeś jeden, podpowiedź jednorożców. Poszukiwanie dobra dwadzieścia siedem, dwa, siedem, dziewięć. Znajdź dobre strony Twojej obecnej sytuacji. Warto pomedytować, pobiegać, pomyśleć, zastanowić się. Dla grupy drugiej podpowiedź niewidzialność szesnaście, jeden, sześć, siedem. Ściągnij zasłonę niewidzialności i pozwól, by Twoje światło było widoczne. Pokaż się na zewnątrz, to co w Tobie drzemie, a może to w przyszłości dać obfitość.
Duchowy cel dwadzieścia dziewięć, dwa, dziewięć, jedenaście. Postępuj dziś zgodnie z Twoim duchowym celem. Kochani, przepięknego czasu, przepięknego miesiąca. Skorzystajcie z tego, z tych energii, bo one są przecudne. Należałoby wyjść z marazmu, kochani, ruszyć do przodu, przełamać rutynę, podejmować działania, bo możliwości będą. Naprawdę będą możliwości na zarobienie dodatkowych pieniążków, na uzyskanie jakichś pieniążków, na yy, naprawdę nową, dobrą pracę, na służbowe wyjazdy, które przyniosą właśnie obfitość, zadowolenie, też yy, tą, tą yy, finansową, ale też i rozwojową dla Ciebie. Szansa na nową miłość, na romans, na poznanie osoby, do fajnej przyjaźni, do koleżeństwa. W relacjach będzie naprawdę fajnie, bo macie Dagaz, kochani. Tylko otwórzcie się na tego drugiego człowieka. W pracy ochrona z góry, sami to przychylni Wam ludzie będą towarzyszyć. Jeżeli nadarzy się okazja wyjazdu do sanatorium, jedźcie. Jeżeli będzie okazja wypoczynku, gdzieś ktoś zaprosi, czy wy będziecie jechać na urlop, no to odpocznijcie, naładujcie akumulatorki, żeby móc śmiało ruszyć do przodu, bo działanie, działanie, jeszcze raz działanie przyniesie obfitość, zadowolenie, ruch do przodu i zmiany, wielkie zmiany, zakończenie wszelkich kłopotów, czy to finansowych, czy w sferze zawodowej, czy w relacji, czy właśnie tej samotności, stagnacji. No cóż mogę powiedzieć, przyświeca Wam Dagaz. A Rajdo będzie pchało do przodu. Da możliwości, da szansę. Będzie się działo wszystko jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ale musicie sobie na to pozwolić, jeżeli chcecie skorzystać. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.